Ławka od K-Sport, tym razem taka lżejsza, składana do 175 kg, ale taka też mi się przyda i też często pytacie o taki sprzęt, bo na przykład ktoś ćwiczy sobie w domu z hantlami. Zabieramy się do montażu. I teraz fajna sprawa w tych nowych ławkach z K-Sport. Mamy zrobione tuleje do montażu siedziska, czyli nie trzeba już tego wiercić, nie trzeba sobie dokręcać wkrętami, tylko producent nam nawiercił te dziury, w środku jest tuleja i wkręcamy sobie tylko do tulejki śrubkę i tak 8 razy i ławkę mamy zmontowaną. Prezentuje się naprawdę fajnie, eleganckie obicie, fajna gąbka. Ktoś ma mało miejsca, to może ją sobie złożyć po treningu i to jest właśnie główny atut tego produktu. Ławka kompaktowa dla osób, które potrzebują sprzętu do treningu na małych przestrzeniach. Co oczywiście film na kanale z opinią i testami tej ławki. Zapraszam wkrótce.